Ponad stu korporatów, Eko Arłamów, holistyczne podejście do organizacji spotkań, wiedza i inspiracje. Wszystko w duchu Zero Waste. Arłamów Business Challenge dwa tysiące dziewiętnaście. Ostatnie spojrzenie z góry. Zaczynamy.
I'm so good at pretending. Keep on smiling in my tiny bubble, like a movie without ending. Spending time like it was going backward. Posters covering my walls, but they fall down.
Hotel zrobił na mnie ogromne wrażenie. Jest piękny, bardzo duży, ale bardzo klimatyczny. Myślę, że ma wiele możliwości i można tu zrobić wiele fantastycznych imprez.
To miejsce, w którym pewnie wielu chciałoby być, bo tu bywają olimpijczycy, tu bywają mistrzowie świata, tu bywają najważniejsi ludzie sportu, tych, których podziwiamy.
W ostatnim czasie firma P W C Service Delivery Center zorganizowała w Arłamowie aż trzy eventy, wyjazdy integracyjne na ponad tysiąc pięćset osób. Mimo że jechaliśmy do Arłamowa aż sześć godzin, obecnie mówi się, e, u nas w firmie o efekcie Arłamowa.
To get smarter, huh? Not working out for me, yeah. Got no money on my mind, tell my mommy I'm alright. Even laughing at the jokes you tell me. Keep myself inside the lines, neat and tidy all the time. If you ask me, I am fine. Got no money. Don't you worry about me, yeah. Don't you worry about me. Got no money on my mind, tell my mommy I'm alright. Even laughing at the jokes you tell me. Keep myself inside the lines, neat and tidy all the time. If you ask me, I am fine. Got no money on my mind. Don't you worry about me.
W Arłamowie możemy nie tylko znaleźć miejsca i obiekty, w których przygotowujemy się do zawodów sportowych, ale również zaznajomić się tutaj z całą infrastrukturą, no i przede wszystkim ta cisza i spokój, która jest wyjątkowa, a właśnie to jest potrzebne, żeby osiągać najlepsze sukcesy sportowe.
Tutaj natura jest dosłownie na wyciągnięcie ręki.